Chodź, się.
No.
Gdzieś to tyle teraz.
Ołała. Ołała. Co się stało?
Dawaj, kręć tu.
Co to jest ta lina?
Co?
Takim lasem. Idziemy. O, szlakiem. O, cholera. Cholera jasna. O kurczę. Za drogę żłoby obrały. Au! Zaraz włączę kompas, dzieci!
Tu jakiś niedźwiedź, stary, taki ślad.
Malaja. Niedźwiedź śpi?
To jest Tatra niedźwiedzie. Gdzie te skałki?
Wiksa sprawdza, gdzie są skałki. Gdzie kierunek obrać, który. Dobra. To gdzie idziemy? Tam, tak?
Tam.
Dobrze.
Mogę już skakać?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze trochę. 5 metrów temu wchodził na choinkę. A okazało się, że tu są wona.
Bo to nie dotyka ziemi cały czas. To jest w ogóle dziwne, że jest taki szlak, nie?
No, tak jakby, ale właściwie nie ma go.
No
O!
A chyba na drzewo go tutaj. Nie,
A niestety nie znaleźliśmy skałek. Piotrek drugi raz wchodzi na drzewo. Bo za ambony nie było nic widać. Że on jest gdzieś tam. A przyszliśmy skądś tam. Albo tam. Albo tam. Albo tam. Nieodkryte szlaki.
fajnie by było wrócić do zmroku.
Wreszcie odkryte. Fiksa.
Bo za jakieś półtorej godziny będzie.
Widoki. Wchodzimy na górę. Patrzcie, to było warto. Patrzcie, co się dzieje w dół. Patrzcie, gdzie Wiksa jest. Powinniśmy dojść do jakiejś drogi. Ale nie wiem, czy im...
Ale się masy.
O kurde. Ufać im, czy nie. Bateria mi się kończy. Nie wiem, o co chodzi. Idziemy jakimś takim poza szlakiem. Oni mówią, że gdzie idą, a ja nie.
Pierdziele. Już schodziliśmy na dół. A oni stwierdzili, że idą na czarną górę jeszcze.
Nie, to pokazywać. Patrz, jak to ze mną zrobili w ogóle. Ledwo idę.
Ledwo idę.
Ja, Piotrek mnie prowadzi. Trzymaj się.
Piotrek mnie trzyma. Masakra.
A na dół zjedziemy sobie tym wyciągiem.
Jak wyciągnię, idziemy tak. Dobra, idziemy, patrzcie. Ile ten, a ile jeszcze. Matko boska.
No to było tak o, idziemy?
Doszliśmy na sam szczyt Czarnej Góry.
Woda.
Śmieją się ze mnie, bo jestem słaby, ale dwie góry w jeden dzień. Kurwa, przeginka momenty. Jak Olek, jak makiem zasiał. Robię zdjęcie zaraz, siema.